Dziś o grzybku tybetańskim, ale może od początku. Najpierw Wam pokażę, jak się to robi, a później Wam opowiem, co to jest w ogóle grzybek. Przy grzybku musimy mieć plastikowe sito, drewnianą łyżkę. Wszystko robimy albo w porcelanie, albo szkło. Po prostu grzybek nie lubi metalowych rzeczy, on się po prostu psuje. To jest pierwsza rzecz. I co? Przerzucę tu. O. I zaraz Wam pokażę, jak on wygląda. Mnie się to kojarzy jak drobne kalafiorki. A niektórzy mówią na to twarożek. Twarożek kefirowy, różnie mówią na to. Tak wygląda na sitku. I teraz to przepłukamy zimną wodą bieżącą. Musi być naprawdę dobrze wypłukane. A także słoik. Słoik też musi być czysty. Dobrze.
Tak. Żadnej filozofii tu nie ma, prawda? O. I przerzucamy to z powrotem do słoika i zalewamy mlekiem 2%. Co najważniejsze, nie używamy do tego mleka UV. I tak Wam właśnie pokażę w przybliżeniu, jak to wygląda. To jest właśnie grzybek tybetański. Niektórzy mówią kefirowy. Jest to inaczej złożony zespół kult bakterii. I co Wam jeszcze powiem więcej? Najpierw zalejemy. Gdzie to jest mleko? O, ja mam takie mleko, sobie zalewam. I najlepsza by była gaza, a że jej nie mam. Mam taką ściereczkę, można sobie zrobić dziurki igłą. I mam taką gumkę, recepturkę. Zakręcam i odstawiam na 24 godziny. I ponownie robimy tą samą czynność. I tak pijemy sobie przez 10 dni, a później odstawiamy. Co Wam jeszcze chcę powiedzieć właśnie na temat tego kefiru, bo można powiedzieć, że a co to taki kefir? Można dostać w sklepie. No niestety, w sklepie jest całkiem coś innego. Ten grzybek tybetański właśnie ma ten zespół kult bakterii fermentacyjnych. Po prostu mleko się przekształca w kefir. Spytacie na pewno, skąd wziąć taki grzybek. No ja akurat dostałam od znajomej. Dość długo. Mam go prawie już 6 lat i czasami jak nie używam, to po prostu go mrożę. Przeważnie go odpalam Na lato, na upalne dni jest idealny i naprawdę ma świetne właściwości. Może tak przeczytam, co on po prostu takiego, jakie on ma zalety. A więc tak, poprawia przemianę materii, zwłaszcza przy zespole jelita drażliwego. Oczyszcza odtruwanie organizmu. Dalej, łagodzi wrzody żołądka i inne choroby przewodu pokarmowego. Zapobiega powstawaniu miażdżycy, wpływa pozytywnie na układ sercowo-naczyniowy, pobudza działanie układu odpornościowego, łagodzi objawy alergii, dostarcza wielu witamin, wszystkie na przykład takie jak B1, B3, B7 i inne. I minerałów wapnia, magnezu, fosforu. Poprawia wygląd skóry, paznokci, włosów. Poprawia libido. Ma działanie antybakteryjne, probiotyczne i reguluje cholesterol i ciśnienie krwi. Także jest tego sporo i wydaje mi się, że warto mieć coś takiego w domu. Taki grzybek, gdzie każdy może sobie zrobić taki kefirek. A właśnie, a zwłaszcza porą letnią, upalne dni jest idealny. Także zachęcam, możecie sobie kupić na internecie. I co najważniejsze jeszcze, to co mi tak przyszło jeszcze do głowy, jeśli widzicie, że grzybek zmienia kolor w jakiś żółty albo pomarańczowy, czy nawet gdzieś śmierdzi, to jest ten grzybek niestety do wyrzucenia. To taka uwaga. A tak jak powtórzę, że grzybek nie lubi metalu, czyli łyżka metalowa, garnek metalowy absolutnie się nie nadaje do przetwarzania takiego grzybka. To do usłyszenia, do następnego razu. Pozdrawiam.